Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No dobra, no to zaczynamy.
A nie wiem, może wytłumaczyć jakoś na początku też w ogóle co robimy, bo to jest trochę coś innego niż, że tak mi się wydaje przynajmniej.
I ujęcie pierwsze.
Akcja.
My mamy taki kanał na YouTubie. W Polsce większość osób kojarzy YouTube tylko z jakimiś filmikami, z jakimiś kotami albo jakieś śmieszne wypadki, ale tak od 2005 roku w Stanach stworzyli taką sieć dla twórców wideo. Dzięki temu oni mogą zarabiać na reklamach, które są wyświetlane przy ich filmikach i dużo osób w sumie żyje z tego. No i ja te 2 lata temu oglądałem te wszystkie filmiki sobie ze Stanów i w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że fajnie byłoby samemu coś takiego stworzyć. No i tak założyłem swój kanał i zacząłem wrzucać jakieś takie w sumie głupawe filmiki, tak samemu się bawiłem tą kamerą. To było koniec gimnazjum, jak zacząłem. Zobaczyłem, że ludziom się to podoba. Filmiki zdobywały tam po jakieś 5000 wyświetleń i dużo komentarzy było pozytywnych, żebym dalej tworzył, więc to mnie motywowało. Później poszedłem do liceum i w liceum właśnie poznałem Przemka i postanowiliśmy złączyć nasze siły i razem prowadzić nasz kanał i coś bardziej ambitnego może tworzyć.
Kiedyś Arek po prostu zaprosił mnie, wpadnij raz, nagramy coś, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak powstał nasz pierwszy wspólny filmik. No byłem takim aktorem niby, no kompletnie byłem zdezorientowany, nie wiedziałem, co robić, jak to wszystko wygląda, no bo 5-sekundowe ujęcia i tyle, nie? Mówię, co to już, nie? No to będzie wszystko montowane, nie? Cięte i tak dalej. Ale no kiedy pojąłem to, jak to w ogóle działa, kiedy tniemy, jak to ma wyglądać, bo w życiu nie miałem przed sobą żadnego programu do montażu, nic z tych rzeczy. No i oczekiwałem tego filmiku bodajże 3-4 tygodnie, aż on będzie wrzucony do internetu i nie wiedziałem, co z tego wyjdzie, bo dla mnie to był jeden wielki chaos, a jednak okazało się, że wyszło coś tak fajnego, że sam bardzo chciałem, żeby to dalej kontynuować. No i tak wyszło, no.
Że jak najpierw z tego, potem to, potem to. Że jak? No. Biegnij. I akcja.
Stop, stop, stop! Nagrywałeś to?
W ogóle byłem zainteresowany całym procesem tworzenia filmów i montażem, i operatorstwem. Z internetu się wszystkiego uczyłem sam. Na YouTubie można znaleźć mnóstwo różnych filmików tłumaczących, jak się to montuje, jakieś efekty. Ustawiłem sobie ten statyw z kamerą, coś tam robiłem, jakieś ujęcie, później następne gdzieś w następnym miejscu stawiałem i tak cały filmik tworzyłem z takich stałych ujęć. Statyw dostałem tam od taty pożyczony i na kamerze kupioną przez mamę. Teraz jestem montażystą, operatorem, chociaż czasami jak trzeba, no to wystąpię oczywiście.
Co tam?
Jakoś. A słyszałeś hymn na euro?
Nie, jaki hymn?
On tak leci. Ko, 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 euro spoko.
<laughs> Tak, fajne.
Dobre, <laughs> to jest dobre.
Na kanale mamy w tym momencie około 23 filmików chyba. Bardzo się różnią swoją treścią, bo to albo jest jakiś komediowy, a to akcji. Kiedyś zrobiłem jeszcze, jak tam tworzyłem, to filmik o takim magicznym soku. I ten filmik ma w sumie największą oglądalność na naszym kanale. Ponad 600 tysięcy wyświetleń w ogóle, więc to jest też ciekawe. Nie mamy z tego tak naprawdę zysków finansowych, takich, żeby jakoś żyć z tego. Mamy małe, takie, żeby jakiś tam mały sprzęt sobie kupować do dalszych produkcji, żeby ulepszać to wszystko, no bo wiadomo, nie chodzimy do pracy, bo się uczymy.
Ale najważniejsze jest to, że to co robimy, sprawia nam ogromną frajdę. No jak to było przy ostatnim filmiku, tam włożyliśmy chyba najwięcej pracy. To jest pierwszy odcinek z serii, którą chcieliśmy zacząć. Tam bodajże było 7 osób zaangażowanych w to. Łącznie cały filmik zajął nam 8 godzin, plus jeszcze sądzę co do montażu. Jestem w stanie zaryzykować, że drugie tyle. No i wyszedł taki 2,5-minutowy filmik, coś naprawdę fajnego. Użyliśmy do tych płynnych ujęć pościgu samochodu. Arek siedział w bagażniku. Mieliśmy po raz pierwszy taki prawdziwy, profesjonalny scenariusz. Opracowaliśmy jakby koncepcję i to zazwyczaj dzieje się na lekcjach w szkole. A później siedliśmy wieczorem na Skype'ie i wspólnie to napisaliśmy.
W Polsce na YouTubie mało jest takich kanałów jak nasz. Jest dużo dziewczyn, które tłumaczą, jak się umalować, jest dużo osób, które po prostu mówią o swoim życiu, tak zwane vlogi. I tak naprawdę kanałów, które tworzą filmy takie jak my, jest może ze dwa jeszcze, ze trzy. W wakacje z rodzicami gdzieś jedziemy, szukamy hotelu i nagle dzwoni do mnie jakiś numer nieznany. Ledwo co słyszałem, coś tam Londyn, wyjazd, YouTube. Nie wiedziałem, o co chodzi. Powiedziałem, żeby tam pani oddzwoniła za 2 godziny. No i rzeczywiście oddzwoniła za te 2 godziny i mi wszystko wytłumaczyła, że właśnie zostałem zaproszony do Londynu na tygodniowy wyjazd, taki, żeby podnieść mój poziom w tworzeniu filmów. No i miesiąc później pojechałem do Londynu. I tam na miejscu było więcej osób, które tworzą filmy też na YouTubie z Polski. I przez tydzień mieliśmy zajęcia, też sami kręciliśmy filmiki. Tam się dużo nauczyłem ze strony operatorstwa i sprzętu, i montowania. Uczyli nas, no żebym miał lepszą oglądalność.
Internet daje dużo możliwości, jeśli ktoś czuje, że go to naprawdę interesuje, czuje trochę talentu albo ma to oko operatorskie, to warto spróbować, myślę. Niech spróbuje i postawi wszystko na jedną kartę.
No i mamy gotowy filmik.